Dość ciekawe zjawisko świetlne miało miejsce w amerykańskim stanie Ohio. Miejscowy kierowca zdołał zarejestrować tam trzy kolumny światła niewiadomego pochodzenia. Czy jednak mamy tutaj do czynienia z czymś paranormalnym, czy może niezwykłym zjawiskiem naturalnym? Jedyne, co wiadomo nam na pewno, to to, że zdarzenie miało miejsce 13 marca 2018 roku. Autor nagrania nie udostępnił dokładnej lokalizacji tej obserwacji, dlatego wiadomo jedynie tyle, że do zjawiska doszło na jednej ze stanowych dróg. Niezwykła anomalia świetlna była widoczna przez około minutę i wyraźnie rozświetliła ona chmury w prawym górnym rogu ekranu. Już na pierwszy rzut oka nie wygląda na to, aby światło pochodziło z powierzchni Ziemi. Niektórzy z komentatorów sugerowali, iż mogło to być jedynie światło odbijające się od wewnętrznej strony szyby samochodu. To wyjaśnienie najpewniej zamknęłoby całą dyskusję, gdyby nie fakt, że w kilku momentach nagrania wyraźnie widać, gdy kolumny światła chowają się za linią drzew. A po ich całkowitym zniknięciu ciemnieją również otaczające je chmury. Bardzo podobne obserwacje kolumn światła zdarzają się co jakiś czas i zazwyczaj tego typu zdarzenia pozostają bez oficjalnego wyjaśnienia. Czy jest to jednak bezpośrednie wskazanie na to, że mamy tu do czynienia ze zjawiskiem nadprzyrodzonym? Niekoniecznie. Nauka zna tego typu zjawiska i zazwyczaj przypisuje się je odbijaniu promieni słonecznych przez drobinki lodu. Pojawia się jednak problem, ponieważ to zjawisko wymagałoby źródła światła, takiego jak nasza dzienna gwiazda lub odbijający jej światło księżyc. W wypadku tego nagrania niebo jest zupełnie zachmurzone, a w związku z tym wyjaśnienie tego zdarzenia pozostaje nieznane.